Te naiwne atomówki myślą, że zabiorą mi moją wodę? Przecież sam uczciwie ją pozyskałem własnymi rękami! A miałem tylko jeden męski cel! Mój trawnik! Pij, mój potężny trawniku! Pij! Sprawdźmy, czy te mizerne dziewczynki mają w sobie tyle siły, żeby wyrwać mi wodę z uścisku kung fu! Gotowi, moja męska armio? Świnie na motorach! Drewniani drwale!
Masz ochotę na filiżankę herbaty?
Dziękuję, panie Tomasie.
I kolesie z Wielkiej Brytanii! Ech, po co ich zatrudniłem?
Bo mamy ekonomiczną przewagę.
No tak. Ech, moja armio, zniszczcie wreszcie te mazgajowate dziewczyny! Lećcie, moje stwory! Lećcie! Lećcie!
Doskonała pogoda na takie okoliczności.
Okej. Byłyśmy w kanionie kraterów na bagnie babci i przy posępnej posiadłości Pita. Tu powinna być kryjówka chłopczyzny.
Daj mi zerknąć. Hmm, patrz, co ja potrafię. Jestem kapitan Bajka! Postrach siedmiu mórz!
No dobrze, lecimy dalej. Brawurko! Już idę.
Arr! Płyniemy tędy, załogo!
Hmm, jakoś tu cicho. Odrobinę zbyt cicho.
Już wiem! Mogę zaśpiewać starą szantę!
Piosenki o morzu? Bajko, jesteśmy na środku pustyni.
Pustynia jest trochę jak morze.
Hmm, a gdzie brawurka?
Chyba przejdziemy po desce, marynarzu.
Tak! Mój detektor metalu wykrył coś porządnego! Możliwe, że to kapsel? Ha! Znalazłam go! Nareszcie! Kapsel od Coli Duke'a z siedemdziesiątego czwartego!
Jak się masz, koleżanko?
O! Ha! Patrzcie tylko na to! Siostry! Bójka! Bajka! Gdzie jesteście?
Wstążka, bójka i idealnie złożony kapelusz pirata. Bajka. O, Duke, chłopczyzna porwał moje siostry. Powinnam być tu z nimi.
Tak, powinnaś.
No wiem, nawaliłam.
Teraz nie pora się rozklejać. Teraz musisz się skupić i szybko uratować siostry.
Masz rację.
No to wiśta wio i jazda!
Tak, wiśta wio i jazda.
Bardzo ładne rzeźby.
Chociaż pułapki na niedźwiedzie to już lekka przesada.
<laughs> Już nie jesteście takie odważne, prawda? Atomówki?
Oddaj wodę, którą zabrałeś z Townsville!
Chłopczyzna nic nie oddaje. On zabiera mięśniami i krzepą! Krzepki! Niezły jestem, co?
Pff, nie do końca.
No chyba sobie żartujesz! To było genialne!
Bajko, przestań chwalić złych ludzi!
Wolałbym być nazywany złym mężczyzną.
Ach, dobra, powiedz, o co ci chodzi. Chciałeś się pochwalić nową zabawką?
To nie jest żadna zabawka! Ja właśnie tak zajmuję się swoim trawnikiem.